Tak.
Siema, ekipa wedkarskicom kropka com Gdynia. Kolejny dzień, kolejna nadzieja, piękny wschód słońca. Miejmy nadzieję, że Artur w końcu napłynie na te piękne, potężne garbusy i w końcu będziemy mogli wam się czymś fajnym pochwalić. Pozdro. Kontynuując przy pięknym wschodzie słońca, historia lubi się powtarzać. Znowu pierwsza ryba na łodzi, znowu okoń, znowu ja i znowu mała ryba, jak na holenderskie warunki. Rybka troszeczkę ponad trzydzieści centymetrów, ale cieszy, także lekkie przytrzymanie na dziewięciu metrach, ośmiogramowa główeczka. Tym razem cztero i pół calowa przynęta, troszeczkę większa, zwiększyłem o pół cala. Także walczymy dalej.
Zobaczcie, kolejny gruby
Piękna rybka.
holenderski.
Holenderski.
Co tu się wydarzyło?
Myślałem, że będzie nowy rekord, ale jest czterdzieści sześć, tak jak wczoraj.
Ale jest czterdzieści sześć z kawałeczkiem, także
czterdzieści sześć z kawałeczkiem, więc można uznać za nowy rekord. Troszkę waży. Pokaż się, kolego. Miłego oglądania. Pięknie. I łowimy dalej.
Znowu mała ryba. Ewidentnie ryby tutaj dobierają sobie nasze przynęty raczej po wieku. Jest, z racji tego, że jestem najmłodszy, to łowię najmniejsze ryby. Ale to się zmieni, także, także zobaczymy.
naprawimy go niebawem.
Puszczamy, puszczamy rybkę i zobaczymy, co będzie dalej. Zawołaj mamusię.
Dobra.
Tak sobie rzucam, rzucam, słyszę tylko terkotkę, patrzę, a Rafał znowu holuje rybę. Mówię, piękny okoń, ale niestety okazał się równie pięknym sandaczem.
Gratuluję, Rafał, nie okonia.
No jak zawsze, ja to nie okonie, tylko sandacz. Kolejny dzień na holenderskiej wodzie, kolejna rybka z rana, sandaczyk.
A gdzie te okonie?
No jeszcze muszą poczekać. Nie chcę.
Czyli nic dzisiaj nie dało żadnego okonia?
Nie, nikt dzisiaj nic nie złowił, żadnego okonia, ale dopiero się dzień zaczął.
Aha. Myślałem, że było inaczej, ale już...
No dobra, jeden cztery sześć, ale to przy-, przypadkowo.
Jak, panie Herzdogu?
Mówię do kierownika, Rafał, będą duże okonie. Po paru podbiciach, paru stukach, szukając szczęścia na dnie, czuję naprawdę potężny pstryk, co widać.
Okoń, <laughs> który okazał się sandaczem, naprawdę dosłownie wchłonął moją gumę. Czułem naprawdę bardzo fajny strzał. Chwilę za, że tak powiem, powalczył, było czuć ruchy głową. Niestety okazał się sandaczem, także walczymy dalej. To jest straszne ogólnie.
Co? Czekasz na okonia?
Czekam na okonia, cały czas czekam na te okonie. Mam nadzieję, że tych samych rozmiarów co ten sandacz. Puszczamy rybkę?
Tak jest.
Puszczamy. Niech idzie po mamę. Najlepiej okoniową mamę.
Kolejny dzień z ekipą z Gdyni. To już chyba trzeci, bo ten czas tak nam szybko ucieka. Wieczory długie, poranki krótkie. Także wiecie, jak się dzieje na rybach. Jest wesoło, sympatycznie i czasem coś nawet skubnie. Warunki trudne, brudna woda, uciąg, ale nie poddajemy się, szukamy i łowimy takie fajne ryby. Chcesz złowić taką rybę? Wpadaj do sklepu, chłopaki wszystko ci powiedzą. Mamy to.
Poszło! A, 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 a.
Dobra.
Żywy. Arturek pięknie napłynął. Dwa szybkie strzały, dwa takie sandaczyki meldują się w przeciągu dwóch minut.
Ja bym ale...
Nie, okoń to chyba nie jest. Sandacz.
No nie.
No.
Super, zobacz.
Aje.
Ajajaj. Bartek.
Ale przykotłował.
Chamstwo.
Naprawdę tak przedzwonił po prostu w tą przynętę, że myślałem, że będzie pięknym sandaczem tym razem. A jest niestety no, równie pięknym szczupakiem. Lekkie szuranie po dnie, opad i czuję naprawdę mocne przydzwonienie. No po prostu musiałem się dobrze wędki trzymać. Jak widać, cała przynęta w pysku, nawet jej nie widać. Myślałem, że będzie pięknym sandaczem, ale jest równie pięknym szczupakiem, około siedemdziesiąt centymetrów, także i tak miło. I tak miło.
Jest życióweczka. Do góry, do góry, do góry, do góry. Nie mamy to.
Ole dziad.
Dobrze, poszło. Ale przydzwonił, nie? No takie przytrzymanie po prostu.
Trzymaj.
pięćdziesiąt i pół centymetra holenderskiego klocka. Szuram, szuram po dnie i nagle czuję boom. Po prostu serce mi się zatrzymało, wędka stanęła w miejscu i jest okoń. Po coś, coś po co tu właśnie przyjechałem, tak jest, pięćdziesiąt centymetrów. Rybka naprawdę ciężko, już boli mnie ręka od trzymania, no ale są emocje. Po takie ryby tylko do Arturka. <laughs> Piękna pogoda, słoneczko świeci, nie wieje. I wychodzą rybki. Stoimy na kamienistym blacie, branie spod łódki, czułem, jak główka przesunęła się po tych kamyczkach, zrobiła takie puk puk. No i mocarny strzał, naprawdę gdzieś tam yy, widać, że przywalił z całej siły, także bardzo miło. Dziękujemy już panu. Rafał, jakieś emocje?
Nie ma na razie, dopóki nie zobaczy. Uważaj, uważaj, uważaj. Jest. Klocek. Hans klocek.
Eee, uratowany! Przeżyjemy!
Dordrecht, kurwa.
Hans klocek.
Chuj,
Idziemy do tyłu.
<laughs> Dordrecht, kurwa.
dawaj do, do góry, śruba.
Do tyłu.
Ale patrz, zdążyłem powiedzieć, nie?
Ładny, ładny.
Ale presja zeszła, panowie, kurwa.
No.
Jest, fajnie, co?
Holenderska presja zeszła. Siemanko, po takie okonie i takie rekordy życiowe przyjeżdża się do Holandii. Przepiękny garbus na zakończenie dnia, także z Piotrunią mamy dzisiaj rekordy życiowe pobite. Dziękujemy.
O! O! O!
Patrz, piętnaście minut, mówiłem.
Siedzi.
Ale mam kurwa wieczór, mówię kurwa o trzynastej jutro wypływamy. Właśnie kończymy przedostatni dzień naszej holenderskiej przygody. Takim oto pięknym garbem. Dzisiaj razem z Piotrunią pobiliśmy swoje rekordy życiowe. Ja strzeliłem dwa takie okoneczki w przeciągu piętnastu minut. Także nawet dla nich warto było tutaj przyjechać. Jestem przeszczęśliwy. I jutro jeszcze ostatni dzień walki. Elo.
No to co, pomału kończymy kolejny dzień z drugą ekipą, Wedkarski kropka com Gdynia. Chłopaki jak najbardziej spisują się. Dzisiaj niesamowity dzień, jeżeli chodzi o okonie. Piotrek dowala pięćdziesiąt, Rafał czterdzieści siedem, Bartek czterdzieści sześć i pół. Ja łowię jako gościnnie najmniejszego, no może przesadziłem, ale małego okonka, jak na te realia, takiego czterdzieści centymetrów. Słuchajcie, niesamowity dzień na wodzie. Jeżeli chcecie przeżyć taką przygodę, wpadajcie do mnie na łódkę. Nara.
No, dzisiaj naprawdę, Rafał, zwieńczenie całej batalii zer, brań okonio, okonio sandaczy, okonio szczupaków. Także no co, dzisiaj fajna rybka pięćdziesiąt centymetrów, marzenie, także już spełnione, już za mną, naprawdę jest, naprawdę było to miłe, muszę ci powiedzieć. Coś, co mnie naprawdę, naprawdę urzekło w tych rybach, yy, to jest na pewno ich waga, nie? Nie taka powiedzmy sama w sobie, tylko rzeczywiście, jak już mamy strzał takiej ryby, chcemy ją podnieść z dna, a ona się nie słucha, to jest coś pięknego po prostu.
No to fakt, okonie, które dzisiaj złowiliśmy w Holandii, yy, przekraczały dwa kilogramy masy ciała, tak? To są naprawdę grube ryby i, no i mega dające dużą frajdę. Także na pewno w-, do Holandii jeszcze wrócimy, bo każdego łowcę okoni tutaj zapraszam, bo naprawdę te ryby to są, to jest skarb narodowy, można powiedzieć. Yy, co do sprzętu, bo teraz już w sumie i ty, Piotrunia, i ja łowimy w tym momencie diaflexami. Co możemy powiedzieć o tych kijkach? No dla mnie uczucie z holu, Przy dużej rybie, przy dużych okoniach, które miałem dzisiaj dwa, yy, kopią strasznie w tym kiju. To jest takie uczucie, przenosi się aż po sam nadgarstek yy, i po całej długości czuć naprawdę elektryczne uderzenia tych okoni i oczywiście strach, że się zerwie w ostatnim momencie przed samym podbierakiem. To jest najgorsze. Jak już widzicie tak dużą rybę i wiecie na sto procent, a wiadomo na sto procent, że to jest okoń, bo strasznie są waleczne i można odróżnić hol okonia od sandacza czy szczupaka.
No, to prawda.
Także te kije mega, mega fajnie przenoszą i pomimo nieraz niesprzyjających warunków i dość wiecznych, te brania są zawsze wyczuwalne na tych kijach. Są bardzo elektryczne i szybkie, co jak dla mnie jest łowcy sandaczy chyba najważniejsze w kijku spinningowym. Kołowrotek jaki łowię to jest Platinum, wyposażony w osiem łożysk z pięcioletnią gwarancją i naprawdę nie pęka na robocie. Wyjąłem na niego bardzo duże ryby, okonie, sandacze, no w sumie tylko szczupaka nie miałem jeszcze na tym wyjeździe, ale jeszcze jutro walczymy, także wszystko się może zdarzyć. Mega fajna praca, będziecie na pewno mile zaskoczeni, jak zobaczycie go u nas na półce, bo cena też będzie super. Także to nie jest kołowrotek wow, nie wiadomo z jakiej półki, za jakie pieniądze, to jest kołowrotek dla wszystkich i on naprawdę działa. I tak jak mówię, pięć lat gwarancji od Robinsona to też, też jest na duży plus, bo kołowrotek nam posłuży bardzo dużo, długo.
Tak, a propos właśnie tych atomowych brań okoni, o których właśnie, Rafał, wspomniałeś. No ja muszę powiedzieć właśnie taką sytuację w drugą stronę. Nie wiem, może to dlatego też, że staram łowić się troszeczkę lżej, może dlatego, że może takie po prostu ryby gdzieś tam trafiam, ale gdzieś tam w moim odczuciu te okonie są bardzo nieżerujące. No tutaj muszę powiedzieć, że te takie szturnięcia w ogonek, pociągnięcia gdzieś tam, no są naprawdę ledwo, ledwo wyczuwalne.
Znaczy są to delikatne brania jak na tak duże ryby, ale no na kiju to jest wyczuwalne, tak?
Tak, i gdzieś tam, gdzieś tam powiedzmy właśnie dzięki takiej węderce, jaką jest Diaflex, mimo właśnie wiatrów, które mieliśmy, yy, mimo powiedzmy niesprzyjających warunków, to naprawdę gdzieś tam no było to po prostu wyczuwalne na tej wędce, tak? Nie było to gdzieś tam yy, też do końca tak właśnie, że to okonie strzelały, chociaż dzisiaj miałem naprawdę piękny atomowy wręcz yy, pstryk. Od razu było czuć, że jest to duży okoń. Także no miałem oczywiście też yy, okazję holować szczupaki na tej węderce. Już chyba trzy wyjęte, że tak powiem,
No to na królem szczupaków na pewno jesteś na tym wyjeździe.
w tak zwanym przyłowie. Także no tutaj akurat jeżeli chodzi o hamulec w Harami, to jest akurat trzy tysiące, no to działa bardzo precyzyjnie, co gdzie właśnie przy tych delikatnych szurnięciach, braniach na pewno pomaga.
Bo działa.
No, Harami Diaflex to jest chyba taki top jeden, jeśli chodzi o firmę Robinson. Myślę, że
No i też bardzo fajne połączenie. No muszę powiedzieć, że tutaj, jeżeli chodzi o firmę Robinson, no, naprawdę się postarali. Przy tej wędce robił to ktoś z głową.
wędkarz.
I na pewno z zapasem takich ryb, jak my mieliśmy dziś. <laughs>
Co mnie może jeszcze urzekło w Holandii, oprócz oczywiście wędkowania, przyjechaliśmy tu głównie na ryby, urzekło nas ogólnie swoim urokiem, czyli wiatraki, czyste ulice.
Marihuana.
Co mnie może jeszcze urzekło w Holandii, oprócz oczywiście wędkowania i tych przepięknych okoni, to na pewno ten klimat. Miejsca bardzo powtarzalne, wszędzie wkoło pełno wiatraków, wąskie uliczki, mega fajne uroki miasteczek małych, tak? Wszędzie porządek, czystość, to jest coś, co powinniśmy się na pewno od nich nauczyć, bo nie ma bałaganu, nie znajdziecie okruszka, papierku, cokolwiek na ulicy, bo Holendrzy o to dbają, wiedzą, że to jest ich dobro narodowe i każdy po sobie sprząta. To jest mega fajne. Mamy też super w sumie nocleg, tak? Bo mamy cały domek dla siebie, każdy ma swój pokoik, mamy wspólną jadalnię, bardzo duży stół, gdzie sobie wieczorem biesiadujemy i opowiadamy, co kto popsuł w danym dniu wędkowania i co można zrobić lepiej. Także to jest też fajny klimacik.
Zwłaszcza przy takich zachodach słońca. Naprawdę tutaj taki urok, do tego właśnie klimacik tego holenderskiego powietrza, no sprzyja, no jest to naprawdę mega miłe i gdzieś tam właśnie w połączeniu z wielką ilością wody, no robi to mega wrażenie, zwłaszcza na wędkarzu.
No tak jak jest dzisiaj, jest mega.
Yy...
Bo jedyne, czego mi zabrakło w tej wizycie w Holandii, to są tulipany. A może dlatego, że jest styczeń. Nie wiem, kiedy tulipany rosną, ale niestety nie widziałem ani jednego. Może czasem zobaczyliśmy ze ścieżki, ale konsekwentnie jeździliśmy na ryby.
<laughs> Ale wracaliśmy na tor.
Tak, na szczęście przewodnik zadbał o to,
Ale jakieś tam kwiaty były, nie?
żebyśmy przez tydzień nie spali nic, tylko cały czas siedzieli na wodzie. Ale dzięki temu pobiliśmy swoje życiówki i to też jest mega ważne i dziękujemy za to.
Jest.